No dobra, to zaczynamy. Po prawej stronie mamy Nerchia, po lewej to też po prawej mamy Titana, już z przyzwyczajenia mówię, chcę powiedzieć, że po drugiej stronie jest no, w nie najlepszej sytuacji Polak wybrał mapę, tym razem on wybierał tą mapę, to jest ołtarz Taldarinów. Zobaczymy, co tutaj wykombinuje, musi się postarać, jest 1-0 dla Titana. Nerchio jeszcze o godzinie 20 dzisiaj gra i turniej przeciwko Poltowi, jeśli się nie mylę. Tego niestety nie będę w stanie pokazać, może następną edycję się uda coś załatwić, a w międzyczasie oglądajmy tutaj oczywiście Polaka, jeżeli to wygra, będzie grał jeszcze finał drabinki przegranych, który jest BO Best of 5, czyli do 3 wygranych. Jeżeli wygra teraz Titan, to będzie też o tyle ciekawe, że w finale nie będziemy mieli Zerga, gdzie ostatnio we wszystkich finałowych grach jest Zerg. W finale już czeka Kas, no i teraz jest dwóch Protosów i jeden Zerg pukają do bram finału, przy czym najbliżej jest oczywiście Frajerowi. Frajer już ma zapewniony 1000 dolarów, czy wygra, czy przegra ten następny mecz ze swoim przeciwnikiem. Tutaj już zobaczymy wynik, wszystko jest dobrze pokazane, jak już mówiłem, BO3, czyli do dwóch wygranych. Mapa wybrana przez Polaka, z tego względu, wydaje mi się, że Polak może na dwóch bazach spróbować po prostu przejechać przeciwnika. Tutaj dosyć ciężko jest zrobić dobrego wallina, tak w 100%, jeżeli jest mocny push roachami, no to wtedy jest co innego. W międzyczasie widzimy ciekawe otwarcie Titana, jeden gate, nie robi wallina, po prostu zaczyna, co będzie, no z jednego gate'u. Proszę bardzo, nie jest to zbyt często spotykana strategia. Czyżby proba się już szykowała? Chyba tak, na postawienie kolejnego pylona. Będzie chciał się tutaj oczywiście zawallinować. To jest jednak pewnego rodzaju ryzyko, jeżeli się zna Nerchia, z tego względu, że ten gracz zaczyna bardzo często od dwóch, czterech lingów. I jeżeli te lingi teraz by wyszły, no to będzie zabawa. Zeloty dosyć wolne kontra 4 lingi. Tylko na czas trzeba to zeskautować. Będzie jeszcze ekspansja. Za chwilę chciał postawić, ależ timing Titana idealnie podjechał, żeby przyblokować tego expa. 4 lingi za chwilę się pokażą. Więc tutaj, no, gdzie są te lingi? Jest już dwójka. Przegoni, oczywiście przegonią probę, czy sobie odpuści? To już odpuścił sobie. No i teraz jest takie pytanie, co dalej wykombinuje? Otwarcie Titana jest ryzykowne, jest bardzo ryzykowne z tego względu, że lingi, jeżeli wpadną w dobrych rękach, a Nerchio ma dosyć pewne ręce, powinny tutaj parę prób zabić, a przynajmniej uniemożliwić wydobycie przez pewien czas. W drodze jest oczywiście Cybernetic Core, mamy kolejnego pylona, będzie próba tutaj zawallinowania się, czy da radę? Nie dał rady, ależ Nerchio teraz facepalma, ale on widzi doskonale, co się dzieje, dlaczego nie próbował się dostać do środka.
To mnie zastanawia, nie wiem, czy nie było na jej mówię. Czeka na coś, czeka, nie próbował się wbić, teraz może być już trochę za późno. Próba zniszczenia Forge'a, otoczy Zelota, czy Zelot zostanie otoczony? Za chwilę na to wygląda. Próbuje go tutaj złapać, jednak drugi Zelot się pojawił. To jest moment, żeby jednak uciec i chyba nie wyszło tak, jak chciał Polak. I teraz pięknie przebiegł sobie obok, zeloty na holdzie <laughs> ustawione, więc 6 lingów będzie sobie teraz biegać w bazie. Zobaczymy, czy jakieś szkody ekonomiczne da radę zrobić. Kolejne lingi ze strony Polaka już są w drodze. Gania się tutaj z przeciwnikiem, ale nie wiem, czy te kolejne lingi są potrzebne w jakikolwiek sposób, czy i proszę bardzo, kanon został przyblokowany. Czy da radę się tutaj przedostać, wbić do środka? Gdyby był speed, to sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej. No ale teraz cały czas będzie trwała tutaj ta zabawa i proszę bardzo, przyblokowany totalny wall-in ze strony Titana. Nerchio straci oczywiście w końcu te lingi. Pytanie jest takie, czy zabierze jakieś proby ze sobą. Próbuje jeszcze tutaj walczyć. Byłoby dobrze, gdyby jeszcze parę sztuk dał radę oczywiście tutaj złapać. Wpada i padła jeszcze jedna, przyblokowały się zloty. Bardzo dobrze, im więcej jednostek zostanie zabitych, tym lepiej. Do tego dwie proby nie wydobywają na razie minerałów i za chwilę tutaj na dole proby też jedna najprawdopodobniej zostanie zjedzona. Tak też jest, padła jedna, padła kolejna, bardzo ładnie, cztery jednostki zabite, no i Nerchio cały czas się tutaj gania z przeciwnikiem. Jakiś stalker mile widziany, już jest chronoboostowany. Widzimy, creep jest, Polak rozprzestrzenia creep. I lingi cały czas biegają, a tutaj zeloty na holdzie, ależ pięknie to wszystko wygląda, 5 zabitych jednostek. Ja nie wiem, co Titan kombinował, że się tak zatrzymał, może nam mówię, poszedł, w końcu złapane, ale 5 lingów, 150 minerałów, 5 harvesterów, tak, czyli mam tutaj 150 minerałów do 300. O, jeszcze stracił coś, pylona jakiegoś, chyba coś tutaj pozbył, albo się czegoś pozbył Protoss, więc jednak szykuje się teraz do ataku Titan. Zobaczymy, czy Nerchio ma coś do obrony. 12 lingów jest w drodze. Byłoby dobrze, gdyby wiedział, że tutaj jest pylon, bo bez tej wiedzy może być problem. Trzeba będzie się pozbyć tego pylona i to dosyć szybko. Overlord przeleciał. Scout, scout, gdzie jest scout? Jest jeden spine crawler, zobaczymy, ile tego tutaj jest. Mamy tylko jednego Warpgate'a, no i teraz zeloty, zobaczmy. Czwórka zelotów i jeden Stalker Spine oczywiście skończy się robić. No i teraz trzeba będzie jednak go wybronić. O, i Spine jednak zostanie zniszczony. Tutaj jest speed na tych lingach, więc bezproblemowo sobie Polak poradził z tym. Widzimy i pada. A, tu jest +1 do ataku już było, więc zeloty były jeszcze mocniejsze. Lingi jednak zobaczył, że coś tutaj jest nie tak, wraca do rozwalania tych kamieni. No a potem przydałoby się pozbyć tego pylona, więc atak raczej nieudany. Nerchio nie wyprodukował nowych lingów, a przede wszystkim o to chodziło, żeby też wymusić presję na Polaku, żeby ten wyprodukował większą armię. Teraz byłoby dobrze zeskautować, sprawdzić, że tu jest proxy pylon. Polak tego nie robi, to może być problem, kiedy później w międzyczasie dwa zloty sobie tutaj wpadną, to może kosztować jednego Queena.
Polaka. Jest, nie, tej prawej części nie ma całego młyna, już wiem, co się stało tutaj, pozbył się gate'a, tu był gate, całkowicie blokował, pozbył się gate'a, żeby mógł móc wyjść, no i widzimy kolejne zeloty, <laughs> no będzie się ten proxy pylon śnił Polakowi po nocach, jeżeli tego nie przypilnuje, myśli, że kontroluje tę mapę, jednak tego nie robi i czy widzi cokolwiek? Nic, cały czas nic nie widzi, jeszcze więcej zelotów, 3, 6 plus 6 zelotów, ale będzie też 5 roachy, więc dobrze, roache chyba wyskoczą na czas, będzie można mikrować na creepie, już się zeloty zbierają w tym momencie, Polak powinien uważać na to, co się dzieje, zauważył je, no i teraz trzeba by uciekać Queenem, dodaje larwy i ucieka gdzie się da, to jest moment, żeby się tutaj zastawić i walczyć w ten sposób. Drony powinny się tutaj chyba jednak wycofać, im mniej dron padnie, tym będzie lepiej. Lingi się już zbierają, nie było jednak, nie zauważył tego pylona, nie próbują go nawet rozwalić. No tutaj zobaczymy, ile jest tych jednostek, 6 tylko harvesterów w tym momencie zabitych, więc Nerchio bardzo ładnie tutaj biega swoimi jednostkami, nie daje rady Titan większych szkód zrobić jednak. Więc kolejna dobra obrona Polaka, 3 harvestery tylko zabite, byłoby dobrze zeskautować, w końcu zobaczył, że tu jest pylon i teraz on zostanie oczywiście zniszczony. 4 lingi cały czas próbują kontrolować tutaj mapę, ale jest dobra sytuacja ogólnie rzecz biorąc dla Polaka. 10 harvesterów więcej, baza dodatkowa, w tym momencie nawet więcej, już 15 harvesterów, dodatkowa baza, plus 2 do ataku jest w drodze, do tego wszystkiego blink na stalkerach będzie, ale jest speed plus 1 do ataku i obrony, więc tutaj Zerg powinien sobie na razie z tym wszystkim poradzić. Są do tego wszystkiego infestory, nie widzę, żeby było ze strony Titana i nie ma oczywiście w produkcji Robotic Facility. Przepraszam, nie wiem, coś mi w gardle stanęło, muszę jeszcze czegoś się napić, więc ważne jest tylko, żeby Polak doszedł do tej makrogry dłuższej. Myślę, że sobie wtedy poradzi. Jeżeli będzie musiał trochę więcej mikrować, będzie w porządku. No do tego widzimy, jest Pathogen Glands, więc infestory będą bardzo ładnie łapały te Blink Stalkery, potem lingi się resztą zajmą. Armia Protossa za chwilę będzie trochę mocniejsza, będzie ten upgrade, ale plus 2 do obrony dla Zerga już jest w drodze. Ogólnie dla Ground Carapace, czyli dla wszystkich jednostek naziemnych. Dobrze, już jest. Wszystko, już wróciłem do Was, musiałem się napić. Kolejne gate'y postawione tutaj robią taki wall-in, żeby jak się rozwali, to żeby musiały przechodzić dołem, więc force fieldy będą dzielić. Do tego, jak już mówiłem, Blink Stalkery chyba sobie dołem przejdą, to też jest fajny sposób, żeby wpadły do bazy przeciwnika. Nerchio musi teraz to tylko przypilnować, musi zauważyć, co przeciwnik kombinuje. Czeka w dobrym miejscu i już rusza armia z jednej strony, to są tylko zeloty oraz sentry, z drugiej jednak Blink Stalkery się zbliżają, no i za chwilę będzie Będzie tutaj atak jednak kolejne roache, chyba mamy też już infestory, oczywiście są i zaraz się będzie działo. Dochód 76 do 46, harvestery, 1000 minerałów różnicy, teraz tylko fangale są potrzebne, fungal, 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 żeby złapać i jest, nie było fangala, ależ uciekł teraz dwa force fieldy, nie złapały jednak tej armii, bardzo dobrze, jakiś, czemu nie było fangali? Czeka, żeby złapać całą tą armię, chyba za chwilę kolejne roache wyjdą. Czy się Titan wycofa, czy będzie dalej atakował? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, by atakować. Chyba byłoby lepiej jednak się wycofać, bo nie da rady. Jak fangale będą łapać i teraz był blink i jest jeden fungal na całą armię. Kolejne by się tutaj przydało. Force fieldy próbują dzielić tą armię, jednak nic nie są w stanie zrobić. Nowe stalkery są wzywane. Czy to wystarczy Polakowi? Sentry nie są w stanie tutaj nic zdziałać. Infesty teranie się pojawiają. Upgrade, upgrade to jest bardzo ważne. 1-1 w upgrade'ach. Tutaj jest 2-0. Chyba Polak to jednak wybroni. Teraz tylko przydałoby się zająć tą armią na dole, żeby one, i pylonem, żeby nie było wszystko to wzywane. No i przydałoby się kolejne infestory, lingi, ale 2-3 fangale, które były, spisały się idealnie. No i mamy kolejnego proxy pylona ze Titana. Podoba mi się w tych randomowych miejscach on stawia, gdyż, o właśnie, jeszcze tutaj pylon nie utrzyma się. Kolejny, ciekawy, czy zostanie zeskautowany przez Polaka. Oczywiście, że tak. No chciałem powiedzieć, że potem się w tych randomowych miejscach, gdzie zwykle się nie przechodzi, ale teraz jednak Nerchio pilnuje tego i jest w dobrej sytuacji, jest w bardzo dobrej sytuacji, ma przewagę ekonomiczną w upgrade'ach również jest dosyć dobrze, jest 2-1, teraz dzieli swoją armię na parę części i tylko są potrzebne fangale, force field rzucone, był jeden fungal rzucony, nie może teraz blinkiem uciekać, dzieli część armii, ale nie całą i pięknie podchodzi Polak i GG 1-1.